Cień Zapomnianego Królestwa. Część pierwsza. W mrocznych głębinach lasu szeptów, gdzie cienie tańczyły w rytm nieziemskiej muzyki, a drzewa szeptały zapomniane sekrety, młoda kobieta o imieniu Liria przemykała między splecionymi korzeniami. Jej bose stopy bezszelestnie stąpały po wilgotnym mchu, a długie, czarne włosy falowały za nią niczym płaszcz nocy. Liria była ostatnią z rodu nocnych strażników, pradawnego klanu, który przez wieki strzegł granicy między światem żywych a krainą umarłych. Teraz, gdy jej lud został wymordowany przez armię Króla Cieni, spoczywał na niej ciężar misji, która mogła zadecydować o losach całego królestwa. W dłoni ściskała amulet równowagi, starożytny artefakt wykuty z gwiezdnego metalu i nasycony mocą pierwszych czarodziejów. Tylko on mógł powstrzymać nadciągającą zagładę, ale aby go aktywować, Liria musiała dotrzeć do świątyni zapomnianego bóstwa, ukrytej głęboko w sercu przeklętych gór. Nagle usłyszała trzask łamanej gałązki. Zamarła, wstrzymując oddech. Przez chwilę las pogrążył się w niepokojącej ciszy, a potem powietrze przeszył przeraźliwy skowyt. Sfora cienistych ogarów była na jej tropie. Liria ruszyła biegiem, przeskakując nad powalonymi pniami i omijając zdradliwe korzenie. Wiedziała, że nie ma szans w starciu z bestiami Króla Cieni. Jej jedyną nadzieją była ucieczka. Gdy wpadła na małą polanę, zobaczyła przed sobą sylwetkę mężczyzny. Wysoki, odziany w czarny płaszcz, z twarzą ukrytą w cieniu kaptura, stał nieruchomo, jakby na nią czekał. W dłoni trzymał miecz o klindze czarnej jak noc. Kim jesteś? Zapytała Liria, cofając się o krok. Mężczyzna powoli uniósł głowę, a spod kaptura błysnęły oczy o barwie roztopionego złota. Nazywam się Aiden, powiedział głosem głębokim jak otchłań. I jestem tu, by ci pomóc. Zanim Liria zdążyła odpowiedzieć, zza drzew wypadły pierwsze cieniste ogary. Ich ciała, utkane z mroku i dymu, poruszały się z przerażającą gracją. Kły błyszczały w bladym świetle księżyca, a czerwone oczy płonęły żądzą krwi. Aiden stanął przed Lirią, unosząc miecz. Biegnij! Krzyknął. Znajdę cię później. Liria zawahała się, ale wiedziała, że nie ma wyboru. Z amuletem równowagi przy sercu rzuciła się w głąb lasu, podczas gdy za jej plecami rozległ się szczęk stali i wściekłe wycie bestii. Biegła, aż płuca paliły ją żywym ogniem, a nogi ugięły się pod nią z wyczerpania. W końcu, gdy księżyc zniknął za horyzontem, a pierwsze promienie świtu zaczęły przebijać się przez korony drzew, Liria zatrzymała się na skraju urwiska. Przed nią rozciągała się rozległa dolina, a w oddali, spowite mgłą i cieniem, majaczyły ostre szczyty przeklętych gór. Gdzieś tam, ukryta przed światem, czekała świątynia zapomnianego bóstwa. Liria opadła na kolana, dysząc ciężko.
Wiedziała, że to dopiero początek jej podróży, a największe wyzwania wciąż były przed nią. Ale gdy spojrzała na amulet równowagi, pulsujący delikatnym, błękitnym światłem, poczuła, jak w jej sercu kiełkuje nadzieja. Musiała dotrzeć do świątyni. Musiała ocalić królestwo. Nawet jeśli miało ją to kosztować życie. Część druga. Liria spędziła dzień ukryta w gęstych zaroślach na skraju urwiska, odpoczywając i planując dalszą drogę. Gdy słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, usłyszała szelest liści. Instynktownie sięgnęła po sztylet, który nosiła przy pasie. To tylko ja, odezwał się znajomy, głęboki głos. Z cienia drzew wyłonił się Aiden. Jego czarny płaszcz był podarty, a na twarzy widniało kilka zadrapań, ale poza tym wydawał się nietknięty. Jak mnie znalazłeś? Zapytała Liria, nie opuszczając broni. Aiden uśmiechnął się lekko. Mam swoje sposoby. Ale ważniejsze jest to, że udało mi się zgubić cieniste ogary. Na razie jesteśmy bezpieczni. Liria powoli opuściła sztylet, ale nie schowała go do pochwy. Kim naprawdę jesteś, Aiden? I skąd mam wiedzieć, że mogę ci ufać? Mężczyzna westchnął ciężko i usiadł na pobliskim głazie. Byłem kiedyś jednym z generałów Króla Cieni, powiedział cicho. Widziałem, jak ciemność pochłania królestwo, jak ludzie giną lub zamieniają się w bezwolne marionetki. I w końcu zrozumiałem, że muszę to powstrzymać. Liria patrzyła na niego z mieszaniną niedowierzania i ostrożnej nadziei. Dlaczego miałabym wierzyć zdrajcy? Bo tylko ja mogę cię bezpiecznie przeprowadzić przez terytoria kontrolowane przez Króla Cieni, odpowiedział Aiden. I tylko ja wiem, jak dostać się do świątyni zapomnianego bóstwa. Liria wiedziała, że nie ma wyboru. Potrzebowała pomocy, a Aiden, mimo swojej przeszłości, wydawał się jej jedyną szansą. Dobrze, powiedziała w końcu. Ale jeśli spróbujesz mnie zdradzić. Wiem, przerwał jej Aiden. Zabijesz mnie bez wahania. Ruszyli o zmierzchu, wykorzystując cień nocy jako osłonę. Aiden prowadził ich krętymi ścieżkami przez dolinę mgieł, unikając głównych dróg i znanych szlaków. Co jakiś czas zatrzymywali się, nasłuchując odgłosów pościgu, ale las milczał, pogrążony w złowrogiej ciszy. Nad ranem dotarli do podnóża przeklętych gór. Strome, skaliste zbocza piętrzyły się przed nimi niczym nieprzekraczalna bariera. Tam Aiden wskazał na ledwie widoczną ścieżkę, wijącą się między ostrymi skałami. To szlak umarłych. Jedyna droga prowadząca do świątyni. Liria poczuła, jak dreszcz przebiega jej po plecach. Dlaczego nazywa się szlakiem umarłych? Aiden spojrzał na nią poważnie.
Bo tylko umarli mogą go bezpiecznie przebyć. Żywi, cóż, zobaczysz sama. Rozpoczęli wspinaczkę. Z każdym krokiem powietrze stawało się rzadsze i zimniejsze. Liria czuła, jak amulet równowagi pulsuje coraz mocniej, jakby wyczuwał bliskość świątyni. Gdy dotarli do wąskiego przesmyku między dwiema skałami, Aiden nagle się zatrzymał. Coś jest nie tak, szepnął. Czujesz to? Liria skinęła głową. W powietrzu unosił się dziwny, słodkawy zapach, a ciszę przerwał cichy szept, dobiegający jakby zewsząd i znikąd jednocześnie. Nagle ziemia pod ich stopami zadrżała. Ze szczelin w skałach zaczęła sączyć się gęsta, czarna mgła. Formowała się w ludzkie kształty, widmowe sylwetki o pustych oczodołach i wykrzywionych w niemym krzyku ustach. Duchy przeklętych, wyszeptał Aiden. Nie patrz im w oczy. Ale było już za późno. Liria spojrzała prosto w puste oczodoły jednego z duchów i poczuła, jak jej umysł wypełnia się obrazami śmierci i zniszczenia. Widziała płonące miasta, rzeki krwi i góry trupów. Słyszała krzyki konających i śmiech króla cieni. Z trudem oderwała wzrok, dysząc ciężko. Aiden chwycił ją za rękę. Musimy biec! Krzyknął. Teraz! Rzucili się naprzód, mijając kolejne widmowe sylwetki. Duchy wyciągały ku nim swoje eteryczne dłonie, szepcząc obietnice wiecznego spokoju i ukojenia w śmierci. Liria czuła, jak jej siły słabną z każdym krokiem. Amulet równowagi pulsował coraz mocniej, niemal parząc jej skórę. W pewnym momencie potknęła się i upadła na ostre kamienie. Wstawaj! Aiden próbował ją podnieść, ale jego ręce przeszły przez jej ciało, jakby była zrobiona z dymu. Liria, skup się. Nie możesz się poddać. Ale głos Aidena docierał do niej jak przez grubą warstwę wody. Liria czuła, jak ogarnia ją przyjemne odrętwienie. Może lepiej byłoby się poddać. Zapomnieć o misji, o ciężarze odpowiedzialności. Nagle poczuła ostry ból w piersi. Amulet równowagi zalśnił jasnym, oślepiającym światłem. W jego blasku duchy cofnęły się z sykiem, a Liria poczuła, jak wraca do niej świadomość. Z trudem podniosła się na nogi. Aiden stał obok niej, równie zdziwiony jak ona. Co się stało? Zapytała, próbując złapać oddech. Amulet, odpowiedział Aiden, patrząc na nią z podziwem. Musi reagować na twoją wolę życia. Chroni cię przed mocą przeklętych gór.
Liria spojrzała na artefakt, który wciąż delikatnie pulsował. Poczuła, jak nowa energia wypełnia jej ciało. Chodźmy, powiedziała stanowczo. Musimy dotrzeć do świątyni, zanim będzie za późno. Ruszyli dalej, wspinając się coraz wyżej i wyżej. Duchy wciąż ich atakowały, ale blask amuletu równowagi trzymał je na dystans. W końcu, gdy słońce stało w zenicie, dotarli na szczyt. Przed nimi, wykuta w litej skale, wznosiła się majestatyczna świątynia zapomnianego bóstwa. Jej kamienne ściany pokrywały tajemnicze symbole i płaskorzeźby przedstawiające sceny z zamierzchłych czasów. Udało się, szepnęła Liria z niedowierzaniem. Ale ich radość nie trwała długo. Z nieba dobiegł złowieszczy krzyk, a cień przesłonił słońce. Ogromny, czarny smok zatoczył koło nad świątynią, a na jego grzbiecie siedziała postać odziana w zbroję z czarnego metalu. Król cieni, wycedził Aiden przez zaciśnięte zęby. Znalazł nas. Liria poczuła, jak strach ściska jej serce. Ale wiedziała, że nie może się teraz poddać. Nie, gdy byli tak blisko celu. Co teraz? Zapytała, zaciskając dłoń na amulecie równowagi. Aiden wyciągnął swój czarny miecz. Teraz. Uśmiechnął się ponuro. Teraz będziemy walczyć. Część trzecia. Smok króla cieni wylądował przed świątynią z ogłuszającym rykiem, który wstrząsnął fundamentami góry. Jego łuski, czarne jak bezgwiezdna noc, lśniły złowrogo w blasku słońca. Z nozdrzy buchała mu para, a żółte oczy płonęły nienawiścią. Król cieni zeskoczył ze smoczego grzbietu z gracją, która przeczyła jego masywnej zbroi. Jego hełm, ozdobiony koroną z czarnych kolców, skrywał twarz, ale Liria czuła na sobie jego palący wzrok. Nareszcie odezwał się głosem, który brzmiał jak zgrzyt metalu o kamień. Ostatnia z nocnych strażników i mój zdradziecki generał. Jakże wzruszające spotkanie. Aiden stanął przed Lirią, unosząc miecz. Nie zbliżaj się, warknął. Tym razem cię powstrzymamy. Król cieni zaśmiał się, a jego śmiech przypominał dźwięk pękającego lodu. Powstrzymacie mnie? Wy? Dwójka nędznych śmiertelników przeciwko potędze prawdziwego bóstwa? Liria poczuła, jak amulet równowagi rozgrzewa się na jej piersi. Zrobiła krok do przodu, stając ramię w ramię z Aidenem. Nie jesteś Bogiem, powiedziała stanowczo. Jesteś tylko cieniem, który zapomniał swojego miejsca. Król cieni syknął ze złością i wyciągnął rękę. Z jego palców wystrzeliły czarne błyskawice, które uderzyły w ziemię przed Lirią i Aidenem, pozostawiając dymiące kratery. Dość tej farsy! Ryknął. Oddajcie mi amulet równowagi, a może pozwolę wam umrzeć szybko.
Liria spojrzała na Aidena, który skinął jej lekko głową. Wiedzieli, że nie mają szans w otwartej walce. Ich jedyną nadzieją było dostanie się do wnętrza świątyni. Teraz! Krzyknął Aiden i rzucił się w lewo, podczas gdy Liria skoczyła w prawo. Król Cieni, zaskoczony ich nagłym ruchem, przez chwilę nie wiedział, kogo atakować. Ta sekunda zawahania wystarczyła, by Aiden dotarł do smoka i ciął go mieczem po łapie. Bestia zaryczała z bólu i wściekłości, machając ogonem i skrzydłami. Król Cieni musiał odskoczyć, by uniknąć ciosu własnego wierzchowca. Liria wykorzystała to zamieszanie i pobiegła w stronę wejścia do świątyni. Czuła, jak amulet równowagi pulsuje coraz mocniej, jakby wzywał ją do środka. Ale zanim zdążyła dotrzeć do drzwi, poczuła, jak niewidzialna siła unosi ją w powietrze. Król Cieni, z wyciągniętą ręką, przyciągał ją do siebie. Głupia dziewczyno, syknął. Myślałaś, że tak łatwo mi uciekniesz? Liria walczyła, próbując się uwolnić, ale magia Króla Cieni była zbyt silna. Z każdą sekundą zbliżała się do jego wyciągniętych szponów. Nagle powietrze przeszył świst i Król Cieni ryknął z bólu. Strzała z czarnego metalu utkwiła w szczelinie jego zbroi. Liria upadła na ziemię, uwolniona z jego uścisku. Aiden stał kilka metrów dalej, trzymając łuk. Biegnij! Krzyknął. Ja go zatrzymam! Liria zawahała się, ale wiedziała, że nie ma wyboru. Z ciężkim sercem rzuciła się w stronę świątyni, słysząc za plecami odgłosy walki. Wpadła do środka, zatrzaskując za sobą ciężkie, kamienne drzwi. Znalazła się w ogromnej sali, której sklepienie ginęło w mroku. Ściany pokrywały freski przedstawiające sceny z dawno zapomnianej historii, narodziny świata, pierwsze cywilizacje, wielkie bitwy i kataklizmy. W centrum sali stał kamienny ołtarz, a na nim pusty postument. Liria poczuła, jak serce zamiera jej w piersi. Postument był idealnie dopasowany do kształtu amuletu równowagi. To tutaj powinien być umieszczony, by aktywować swoją moc. Ale jak? Nie miała czasu się zastanawiać. Drzwi świątyni zadrżały pod potężnym uderzeniem. Król Cieni próbował się wedrzeć do środka. Liria podbiegła do ołtarza i położyła na nim amulet. Przez chwilę nic się nie działo, a potem artefakt zaczął unosić się w powietrze, pulsując coraz jaśniejszym światłem. Nagle usłyszała głos, głęboki, starożytny i potężny, który zdawał się dobiegać zewsząd i znikąd jednocześnie. Ostatnia z nocnych strażników, powiedział głos. Przybyłaś, by przywrócić równowagę. Ale czy jesteś gotowa zapłacić cenę? Liria przełknęła ślinę. Jaką cenę? Zapytała drżącym głosem. Równowaga wymaga poświęcenia, odpowiedział głos. Aby pokonać ciemność, musisz oddać swoje światło. Aby ocalić królestwo, musisz poświęcić siebie.
Liria poczuła, jak ogarnia ją strach. Czy była gotowa umrzeć dla sprawy? Dla ludzi, których nigdy nie poznała? Ale potem pomyślała o swoim ludzie, wymordowanym przez Króla Cieni. O Aidenie, który poświęcił wszystko, by jej pomóc. O tysiącach niewinnych istnień, które zginą, jeśli się zawaha. Jestem gotowa, powiedziała cicho, ale stanowczo. W tym momencie drzwi świątyni eksplodowały, a do środka wpadł Król Cieni, ciągnąc za sobą rannego Aidena. Nie! Ryknął, widząc unoszący się amulet. Ale było już za późno. Liria poczuła, jak energia artefaktu przepływa przez jej ciało. Jej skóra zaczęła świecić, a oczy wypełniły się błękitnym światłem. Niech tak się stanie, powiedział starożytny głos. Fala czystej energii wystrzeliła z ciała Lirii, wypełniając całą świątynię oślepiającym blaskiem. Król Cieni zawył z bólu, gdy światło przenikało przez jego zbroję, rozdzierając ciemność, która go tworzyła. Aiden, osłaniając oczy, patrzył z podziwem i przerażeniem, jak Liria unosi się w powietrze, otoczona aureolą błękitnego światła. Jej ciało zaczęło się rozpadać na miriady świetlistych cząsteczek. Liria! Krzyknął, próbując do niej dosięgnąć. Ale było już za późno. Z ostatnim rozbłyskiem światła Liria zniknęła, a wraz z nią amulet równowagi i Król Cieni. Gdy blask zgasł, Aiden został sam w cichej, pustej świątyni. Na podłodze, w miejscu, gdzie stał Król Cieni, pozostała tylko kupka czarnego pyłu. Na zewnątrz niebo rozjaśniło się, a ciężkie, mroczne chmury, które od lat wisiały nad królestwem, zaczęły się rozpraszać. W oddali słychać było radosne okrzyki ludzi, którzy odzyskali wolność. Aiden powoli podszedł do ołtarza i dotknął miejsca, gdzie jeszcze przed chwilą leżał amulet równowagi. Poczuł pod palcami delikatne ciepło. Żegnaj, Lyrio, szepnął. Twoje poświęcenie nie pójdzie na marne. Wiedział, że teraz to na nim spoczywa obowiązek odbudowy królestwa i pilnowania, by równowaga została zachowana. To będzie długa i trudna droga, ale dzięki odwadze Lirii mieli szansę na nowy początek. Gdy Aiden opuszczał świątynię, pierwsze promienie słońca przedarły się przez chmury, oświetlając przeklęte góry ciepłym, złotym blaskiem. Nowa era właśnie się rozpoczęła. Epilog. Minęło 10 lat od dnia, w którym Liria poświęciła swoje życie, by przywrócić równowagę w królestwie. Kraina, niegdyś pogrążona w cieniu i strachu, rozkwitła na nowo pod ciepłymi promieniami słońca. Aiden, dawny generał Króla Cieni, a teraz szanowany doradca nowej Rady Królestwa, stał na balkonie odbudowanego zamku stolicy. Jego włosy, niegdyś czarne jak noc, teraz przyprószone były siwizną, a na twarzy pojawiły się zmarszczki, ślady lat ciężkiej pracy i odpowiedzialności. Patrzył na tętniące życiem miasto poniżej. Ludzie śmiali się i rozmawiali, handlarze zachwalali swoje towary, a dzieci bawiły się beztrosko na ulicach.
To był widok, o którym kiedyś mógł tylko marzyć. Panie Aiden, usłyszał za sobą młody głos. Odwrócił się i zobaczył młodą dziewczynę, może 16-letnią, o długich czarnych włosach i oczach o intensywnie błękitnej barwie. Przyszłam na lekcję. Aiden uśmiechnął się ciepło. Ach, Aria. Punktualna jak zawsze. Chodź, zaczniemy od powtórki z historii nocnych strażników. Aria była sierotą, którą Aiden znalazł 5 lat temu w jednej z odległych wiosek. Od razu zauważył w niej coś wyjątkowego, tę samą iskrę, którą kiedyś widział w oczach Lili. Postanowił ją wyszkolić, przekazać jej wiedzę i umiejętności, które mogły pewnego dnia znów okazać się niezbędne. Gdy usiedli w bibliotece, Aiden sięgnął po starą, oprawioną w skórę księgę. Opowiedz mi jeszcze raz o Liri, poprosiła Aria, jak zawsze zafascynowana historią bohaterki, która uratowała królestwo. Aiden westchnął cicho, ale z uśmiechem zaczął opowieść. Liria była ostatnią z nocnych strażników, strażników równowagi między światłem a ciemnością. Kiedy król cieni zagroził pochłonięciem całego królestwa, to ona. Gdy mówił, jego wzrok powędrował w stronę okna. Na moment wydało mu się, że widzi tam sylwetkę młodej kobiety o długich, czarnych włosach, uśmiechającą się do niego ciepło. Ale gdy mrugnął, zjawa zniknęła. Tymczasem, wysoko w przeklętych górach, w ruinach starożytnej świątyni, mały błękitny kwiat przebił się przez kamienną posadzkę. Jego płatki lśniły delikatnym, wewnętrznym światłem, przypominającym blask amuletu równowagi. A głęboko pod ziemią, w zapomnianej jaskini, czarny pył zaczął się poruszać, formując ledwie widoczny zarys dłoni. Równowaga została przywrócona, ale jak długo się utrzyma? Tylko czas mógł przynieść odpowiedź na to pytanie. Na razie jednak królestwo cieszyło się pokojem, a pamięć o poświęceniu Liri żyła w sercach jego mieszkańców, inspirując kolejne pokolenia do obrony tego, co najcenniejsze.